Trzy narracje w krypto na rok 2024. Trzy projekty gamingowe na rok 2024. Co dalej z tym ETF-em? Kiedy zostanie zaakceptowany? O co chodzi z wyzwaniem pod airdropy na Discordzie oraz jakie trzy projekty zrobiły najlepsze wyniki w moim portfolio? To tylko niektóre z pytań, które zadaliście w najnowszym Q&A, więc jeżeli rozumiesz, że nie są to porady inwestycyjne, łapa w górę i lecimy z tematem. Trzy predykcje na 2024 rok. Jeżeli mielibyśmy się tylko i wyłącznie pobawić, to powiedziałbym, że ETF na Bitcoinie zostanie zaakceptowany dla wielu instytucji. Powiedziałbym, że ETF na Ethereum nie zostanie zaakceptowany w tym roku, zostanie przełożony na rok następny i powiedziałbym, że Bitcoin przebije swoje ATH. Trzy narracje krypto na 2024. Moim zdaniem w kręgu moich zainteresowań jest gaming, jest nisza AI oraz jest nisza metaversów. Jednak zakładam, że w top 3 pojawi się wielce prawdopodobne narracja, o której dzisiaj jeszcze nikt nie myśli. Jeżeli mielibyśmy powiedzieć o jeszcze jakichś innych dodatkowych, tutaj wciąż RWA, czyli Real World Asset, czyli tokenizacja aktywów z świata rzeczywistego oraz SocialFi, czyli social media na blockchainie. Są to nisze, wokół których dzieje się już teraz bardzo dużo i ciężko sobie wyobrazić, że dziać się tutaj nie będzie. I nie zapominajmy także o niszy L2, ponieważ to te projekty dzisiaj widzimy, że zbierają największy kapitał, co oznacza, że wewnątrz tych projektów wciąż dziać się będzie naprawdę bardzo dużo. Trzy projekty gamingowe na 2024. Najpierw powiem o swoim portfolio. W moim portfolio jest zdecydowanie, w głównym portfelu jest IMX, czyli Immutable X, jako główna infrastruktura, projekt gigamocny z bardzo ważnymi współpracami. Ciężko mi sobie wyobrazić, że ktoś będzie w stanie IMX-a z tronu zdjąć w jego konkretnej niszy. Następnie Gala Games wciąż uważam jako studio gamingowe, które dość mocno zakorzeniło się nie tylko na rynku krypto, ale także w świecie tradycyjnym z innymi swoimi produktami. Także uważam, że jest to projekt, który może nie ma największego potencjału, tak samo jak IMX, ale wciąż to ryzyko nie jest wcale aż tak duże. Przechodząc do portfela ryzykownego, ostatnio Was informowałem, że dorzuciłem projekt Myria, jednak były to naprawdę bardzo, bardzo malutkie zakupy. Ja osobiście spodziewam się wciąż, że jednak korekta na krypto nastąpi. Jeżeli korekta na BTC nastąpi, alty dostaną bardzo mocno i wtedy być może co nieco więcej jeszcze dorzucę. Kupowałem CRO po pół dolara, czy lepiej uśredniać cenę, czy czekać, aż znowu będzie powyżej pół dolara? Oczywiście nie wiem, natomiast od środka CRO nie wygląda aż tak kolorowo, jak wyglądają inne projekty z tej samej niszy. Natomiast niezależnie, czy jest to CRO, czy inne kryptowaluty i złapałeś się na tym, że nie chcesz sprzedać swojego aktywa, nawet jeżeli jest na stracie, nawet jeżeli od środka widzisz, że coś jest nie tak, to wiedz, że nie jest to przypadek. W psychologii inwestycji nazywa się to efektem posiadania, czyli jest to takie zachowanie, które mówi nam, że przeceniamy rzeczy, które my posiadamy. Jeżeli mamy coś, uważamy, że jest to warte z jakiegoś powodu, w magiczny sposób dużo, dużo więcej. To z kolei prowadzi do tego, że nie chcemy tego aktywa sprzedać, a jeżeli dorzucimy do tego jeszcze kolejne zachowanie, czyli awersję do straty, nie chcemy akceptować minusa, nie chcemy przyznać się do błędu, sprawia to, że niestety tkwimy w błędnych inwestycjach. Mam nadzieję, że sama świadomość tego, że tego typu zachowania są jak najbardziej normalne i częste na rynku, spowodują, że podejmiesz lepsze decyzje w przyszłości. Jak reagować na przespane okazje, gonić pociąg czy szukać innych altów? Moim zdaniem gonienie pociągów jest to bardzo słaba strategia. Kończy się jak zwykle, większość osób wpada pod koła. Rozpędzony pociąg, koła, tory, wyobraźcie sobie. Natomiast z mojego doświadczenia ostatnia sytuacja, chociażby z projektem Shrapnel, którego analizowałem w momencie, kiedy cena była w okolicach 20 centów, potem była korekta do 16 centów. Nie zajmowałem pozycji, ponieważ jeszcze ten projekt nie był dla mnie zbyt dobrze znany. Później, kiedy go poznałem, podjąłem decyzję, że oczywiście chciałbym tu jakąś alokację mieć. Cena już odjechała, cena powyżej 30 centów. Stwierdziłem, że poniżej 25 centów będę gotów, żeby coś zakupić i do tej pory to się nie wydarzyło. Czy żałuję? Nie żałuję z bardzo prostego powodu. W 7 lat ostatnie na rynku kryptowalut widziałem takich odjazdów setki, co oznacza, że jestem przekonany, że jeszcze najlepsze czasy wciąż przede mną. Jako że jestem aktywny na rynku kryptowalut, ciężko mi sobie wyobrazić, że kolejny pociąg nie nadjedzie i to był już ten ostatni. Piotrze, kiedy będzie materiał o tym, jak najlepiej przejść z krypto do fiat? Poniekąd już ten temat rozpoczęliśmy. Mianowicie w tutorialach, które robię na temat giełd kryptowalut, tam znajdziecie metody wyjścia i tam omawiam, z jakimi kosztami się to wiąże. I tym samym możecie się porównać, która z opcji jest najlepsza. Wiedzcie jednak, że są to rzeczy zmienne i szykując dla Was narzędzie, nie materiał, ale narzędzie, z którego będziecie mogli korzystać w czasie hossy, mam nadzieję, że sprawi to, że będziecie mogli wybrać najlepszą opcję dla siebie w odpowiednim momencie. Jako że są to rzeczy zmienne, nie jesteśmy w stanie dzisiaj powiedzieć, że ta rzecz, to miejsce jest najlepsze, a ta z tej, broń Boże, nie korzystajmy. Są promocje, wszystkie giełdy, wszystkie portfele ze sobą konkurują, a to prowadzi do tego, że robią wiele różnych promocji, ofert i tym samym dla nas mogło to być okazja, aby zaoszczędzić i tym samym zarobić jak najwięcej. Co myślisz o eToro? eToro, jak jedna z setek już dzisiaj firm na świecie, ściga się o klienta, który chce handlować kryptowalutami. Więc owszem, jest to firma sprawdzona, firma z dość dużym zaufaniem, to jednak warto tutaj zwrócić uwagę na opłaty. Bardzo często jednak będą tutaj właśnie prowizje, które będą powodować, że giełdy scentralizowane jeszcze długo pozostaną najlepszym rozwiązaniem. Tak na razie póki co do tej pory jest. Oczywiście przekreślać bym tego nie przekreślał, ponieważ są to platformy ultra wygodne, to jednak mi osobiście zależałoby na tym, żeby te platformy do woli pozwalały nam na transferowanie naszych kryptowalut, a nie zawsze i nie wszędzie jest to możliwe. Nie wiem dokładnie, jak to jest w przypadku eToro, natomiast te rzeczy dla siebie bym sprawdził. Prowizję oraz możliwość transferowania kryptowalut. Co myślisz o projekcie Flow? Flow, projekt z niszy L1, ale projekt skupiający się stricte na metaversach, na NFT i tutaj raczej stawiając na Flow musielibyśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy widzimy potencjał i rozwój właśnie tej konkretnej branży. Ja osobiście uważam, że ta branża ma spore szanse, żeby jednak zaskoczyć w ciągu kolejnych 12-24 miesięcy. Obserwując, gdzie płynie kapitał, chociażby z funduszy, widzimy, że chcą także kawałek tortu dla siebie. I tym samym uważam, że metaversy, jako że jeszcze tak naprawdę nie pokazały pazura, jak chociażby pokazał gaming, uważam, że jest tutaj bardzo duży potencjał. Jeżeli spojrzymy na Flow z perspektywy danych rozwojowych, to zauważymy, że mamy kilkaset tysięcy dziennych transakcji średnio w chociażby ostatnim miesiącu oraz ponad 100 tysięcy aktywnych adresów, co mi mówi, że jest to zdecydowanie powyżej średniej w sektorze i tym samym to nie jest projekt tak zwany Ghost Town. Tutaj się dzieje, moim zdaniem warty, żeby wziąć pod uwagę. Czy po zakończeniu Launchpada AI pójdzie w dół? AI, czyli nowy projekt na Launchpoolu na giełdzie Binance. Faktycznie ma to miejsce i moim zdaniem raczej w dół nie pójdzie. Zazwyczaj kiedy nowe projekty startują, zwłaszcza ostatnio, widzimy bardzo szybką rakietę w górę. Jednak tuż po, oczywiście ludzie się keszują, biorą zyski, to jest jak najbardziej normalne. Każdy taki launch pool jest to spekulacja, gigantyczna spekulacja. Bardzo mała płynność, bardzo duży ruch w krótkim terminie sprawia, że wahania są często czterocyfrowe w procentach, a to dla większości ludzi jest nie do zniesienia, więc tutaj naprawdę uważajmy. Ja, jeżeli chodzi o moje podejście, ja oczywiście w Launchpoolu udział biorę. Ostatnio Launchpoole dały mi bardzo fajnie zarobić, więc z AI także korzystam. Jednak tutaj to będzie pierwsza pozycja od bardzo dawna, którą dla siebie zachowam. Nie będę dokupował, zachowam, nisza AI. Myślę, że pod hossę może się okazać to dość ciekawym podejściem. Jednak trafi to do mojego portfolio ryzykownego. Z jakich trzech inwestycji jesteś najbardziej zadowolony z 2023 roku? No, zdecydowanie IMX. IMX jest to projekt, z którym dzieliłem się z Wami bodajże w marcu 2023 roku na moim Twitterze, gdzie zrobiłem taką mikroanalizę i wtedy była cena w okolicach 80 centów, później mieliśmy spadki do około 50 centów. Ja cały czas dla siebie tutaj uśredniałem jako projekt, jeden z projektów z niszy L2. Bardzo fajne zyski, na razie się nie keszuję, uważam, że przed IMX-em jeszcze ciekawe czasy. Kolejnym projektem będzie Raydium, jako projekt z portfolio ryzykownego. Ten w najkrótszym okresie dał mi zarobić najwięcej, więc tutaj zdecydowanie warto go wziąć pod uwagę oraz Fantom. Fantom skupowałem regularnie, cena uśredniona poniżej 20 centów.
Więc na obecną chwilę bardzo fajny zysk, biorąc pod uwagę, jaką pozycję udało mi się zbudować. Co z Ledgerem po ataku hakerskim? Boję się zalogować. No, jeżeli się boisz, to być może warto przenieść środki w inne miejsce. Ja osobiście tego nie robię. Wciąż mam Ledgera jako jeden z portfeli w moim ekwipunku. To, co miało miejsce, to nie był atak hakerski na samego Ledgera, tylko miejsce, gdzie łączy się Ledger z aplikacjami, zostało zmienione i to spowodowało, że ludzie akceptowali lewe kontrakty, więc sam w sobie Ledger nigdy nie został wciąż zhakowany i środki wewnątrz Ledgera są bezpieczne. Wielokrotnie powtarzałem, jeżeli używamy Ledgera i chcemy używać go w DeFi, to nie używajmy Ledgera ze środkami z pozycjami long term. Po prostu miejmy oddzielne konto, nawet nie oddzielnego Ledgera, ponieważ tych kont możemy mieć ile chcemy na jednym Ledgerze i środki trzymamy na jednym, a jeżeli chcemy korzystać z Ledgera w DeFi, spokojnie róbmy to, ale trzymając środki oddzielnie, z dala od naszych środków long term. Jaką kwotą dysponować, aby zarobić podczas 30-dniowego wyzwania co po wyzwaniu? Owszem, na Discordzie od 1 stycznia wystartowało 30-dniowe wyzwanie. Jeżeli jeszcze nie jesteście, koniecznie na Discorda wpadnijcie. Natomiast celem tego 30-dniowego wyzwania jest to, aby dla osób, które airdropów jeszcze nie dotykały, po prostu żeby się z tym zapoznały. Są tam tematy już dla nieco bardziej zaawansowanych osób, natomiast moim celem, naszym celem jest tutaj, aby jak najwięcej osób mogło tego spróbować i zdecydować po 30 dniach uczciwie, czy ten temat chcą dalej kontynuować. Zamierzam Discorda robić przynajmniej przez kolejny rok, żeby zobaczyć, co z tego nam wyniknie, a uważam, że wyniknie bardzo dużo, biorąc pod uwagę, co faktycznie na kolejny rok jest szykowane. Natomiast jeżeli chodzi o kapitał, nawet najmniejszy kapitał będzie ok. Mamy różne możliwości, różne rozwiązania. Możemy robić testnety za free, bez żadnego kapitału, a możemy też robić transakcje na nieco droższych sieciach. Dla każdego coś dobrego. Co sądzisz o NEAR oraz Immutable X? Jeden z tych projektów mam IMX-a, NEARa nie posiadam, natomiast jeżeli spojrzymy na dane rozwojowe, no to NEAR ma się naprawdę bardzo dobrze, bardzo szybko dostał się do czołówki, ciągle jest w top 5 pod kątem chociażby dziennych aktywnych adresów. Dzieje się to naprawdę na NEAR bardzo, bardzo dużo. Jednak musiałbym sprawdzić ten projekt nieco bardziej, aby dać Wam nieco więcej odpowiedzi. Na pierwszy rzut oka, na to, co widziałem na danych, jest to projekt naprawdę godny uwagi i jest to godna konkurencja dla innych L1. Natomiast jeżeli chodzi o IMX-a, projekt z niszy L2, skalowanie Ethera, jednak stricte skupiający się na niszy gamingowej, metaversowej, na niszy NFT, ponieważ dostarcza rozwiązania, które to umożliwiają, aby po prostu skalować gry, skalować metaversy. Moim zdaniem sprawa przyszłościowa i biorąc pod uwagę partnerstwa na rynku krypto, chociażby z Polygonem, na rynkach tradycyjnych, chociażby z Ubisoftem, przed tym projektem moim zdaniem bardzo ciekawa przyszłość. Jak realizować zysk? Kiedy wysłać środki na giełdę? Co z opłatami w hossie? Jeżeli pytasz o to na przykład, jeżeli trzymasz środki swoje na portfelu i chcesz to wysłać na giełdę, no moim zdaniem Nie czekać, aż cena Twoja zostanie osiągnięta, ale jeżeli będziesz przed Twoim celem, powiedzmy, to też pozwoli te cele zrealizować i się ich trzymać, jeżeli faktycznie masz swoją strategię z góry ustaloną, co rekomenduję. Warto to zrobić, powiedzmy, jeżeli masz już jeszcze 50% do Twojego celu, ja osobiście już bym przynajmniej część środków na giełdzie trzymał lub na różnych giełdach i ustawił sobie zlecenia sprzedaży. W ten sposób no, nie przyjdą Tobie do głowy myśli, czyli powiedzmy jest moment, że chcesz bitka sprzedać za 100 tysięcy dolarów, czekasz na 100 tysięcy za bitka, wchodzisz, patrzysz 120 tysięcy, widzisz pełną informację, że będzie 200 i jednak zostawiam na swoim portfelu. Moim zdaniem jest to zgubne i dla większości powoduje to, że jednak na końcu tracą. Więc nieco wcześniej wysyłamy, no niestety robi się drogo w hossie, więc tutaj wszystko musimy dla siebie obliczyć. Do kiedy czekać na korektę minus 30%? Marzec czy wakacje? A skąd ja mam to wiedzieć? Kiedy będzie korekta? Tak naprawdę już rynek decyduje. W tym rynku bierze udział no, kilka milionów osób dziennie regularnie. Prawdopodobnie jest to jednak dużo, dużo więcej. Dziesiątki milionów osób na świecie codziennie tradują. I żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy wiedzieć, co większość rynku w danym momencie będzie robić, czyli co większość z tych osób na całym świecie będzie robić. Nikt nie jest w stanie tego przewidzieć, po prostu jest to zbyt wiele zmiennych, aby odpowiedzieć na to pytanie. Dlatego znów wracamy do fundamentów, strategie, z góry ustalone plany i po prostu realizacja tych planów. To jest moim zdaniem cel taki praktyczny, który możemy realizować, a reszta są to po prostu cele życzeniowe. Jest to zgadywanie i no, w wielu przypadkach zakrawa o hazard. Jakimi wskaźnikami sugerujesz się, aby wytypować nadchodzące trendy, narracje? No tutaj zdecydowanie są to dane rozwojowe, aktywność w sieci, aktywność w aplikacji, ilość aktywnych użytkowników. To nam mówi o tym, jakie jest realne zapotrzebowanie na dany produkt, jaka jest tego produktu, tej usługi użyteczność. Więc to przekłada się później oczywiście także na potencjalne wzrosty, ale ich nie gwarantuję. Tak było chociażby w przypadku Solany, widząc na Solanie, co dzieje się od środka, widząc, jaki ruch w tej sieci zaczął się pojawiać. U mnie, no można powiedzieć, że nie chciałem już inwestować w Solanę. Moje L1 uważam to za typy dobre i wystarczające, żeby moje cele spełnić. Natomiast chcąc mieć ekspozycję na Solanę, wybrałem projekt Raydium jako ten, na którym chciałem pospekulować i tutaj oczywiście się nie pomyliłem. Także widzieliśmy, że ruch poprzez Solanę w mniejsze projekty także zaczął iść, więc w ten sposób to dla siebie monitoruję, czyli obserwuję duże ekosystemy, później szukam aplikacji, ewentualnie dalej tam zbieramy dane rozwojowe. Mam $1000 w krypto, warto kupić portfel czy trzymać na giełdzie? Pytanie, jak długo chcesz trzymać swoje kryptowaluty? Jeżeli przez kolejne 10 lat, to jednak o portfelu bym pomyślał. Pamiętajmy, że giełdy nie są ubezpieczone, giełdy nie mają za sobą bankowego funduszu gwarancyjnego. Jeżeli giełda upadnie, ktoś okaże się nieuczciwy, niestety, ale swoje środki tracimy. I tym samym, no, w formie ubezpieczenia portfel taki sami dla siebie możemy kupić. Na początek, jeżeli nie możemy sobie pozwolić na portfel sprzętowy, jak najbardziej jakiś hot wallet, jednak ja osobiście wychodzę z założenia, że dobre nawyki warto praktykować od początku, a takim nawykiem jest właśnie posiadanie portfela sprzętowego. Ledger, Trezor, Jakiekolwiek inne na rynku są, jest ich kilkadziesiąt na obecną chwilę, wybierz sobie jakiś i po prostu naucz się z niego korzystać. Dlaczego 90% osób traci na rynku, skoro jest tyle wiedzy, tylu youtuberów? No właśnie, dlaczego? A tak na serio, bardzo prosta odpowiedź. Chciwość gubi ludzi. Po pierwsze, nikt nas inwestowania w szkole nie uczy. Nikt z nas wcześniej nie inwestował, a kiedy pierwszy raz inwestujemy na rynku kryptowalut, gdzie zmienność jest największa, po prostu obrywamy poczwórnie. Pierwszy raz doświadczamy emocji, z jakimi nigdy nawet do czynienia nie mieliśmy. I nawet jeżeli przyjmujesz jakieś informacje po raz pierwszy, w pierwszym cyklu, one gdzieś jednak są tam schowane. Chciwość przejmuje lejce i wiezie twój rydwan na skraj przepaści. Dlatego właśnie większość traci. Natomiast ci, którzy się nie zrażą, odrobią lekcję, kolejna hossa już jest łagodniejsza. Czy GTA 6 wejdzie we współpracę z którymś z blockchainów? Moim zdaniem tak, ponieważ już mamy przecieki, które sugerują, że będą chcieli mieć coś wspólnego z metaversami. A żeby to zrobić, będą musieli co nieco budować na właśnie blockchainach, więc któryś będą musieli dla siebie wybrać. Pytanie, który? Solana, Ethereum? Ethereum na tę chwilę raczej nie. Być może pójdą w kierunku jakichś L2, może IMX, kto wie, może Polygon Matic, ponieważ ci mają już fajne partnerstwa. Nie wiem, aczkolwiek uważam, że wydarzy się to wcześniej czy później. Duże studia gamingowe ze świata tradycyjnego, duże tytuły, jeżeli będą chciały się na rynku utrzymać, jednak to wciąż raczej lata jeszcze przed nami, będą musieli w jakimś stopniu chociażby blockchain do swojego projektu, do swojej firmy przyjąć. Zakup P2P, najpierw PLN na dolary, potem kryptowaluty. Jak to rozliczyć podatkowo? No nie ma podatku, jeżeli wymieniamy złotówki na dolary, no to tutaj nie ma żadnego zdarzenia podatkowego. Tak samo jak pójdziesz do kantoru, kupisz sobie, nie wiem, dolary na wycieczkę, przecież nie zgłaszasz tego w picie. Natomiast liczy się moment, kiedy wchodzimy w kryptowaluty. Jeżeli wchodzimy w kryptowaluty powiedzmy 10 stycznia, a wymianę zrobiliśmy 5 stycznia, to kurs dolara bierzemy z 10 stycznia. To jest tak na chłopski rozum. I wtedy się liczy ten moment zakupowy. Tak samo przy sprzedaży. Nie liczy się, do jakiej waluty fiat wychodzimy. Ważne, że keszujemy kryptowaluty do dolara, funta, euro, złotówki. Nieważne. Jaką kwotę przeznaczyć na 30-dniowe wyzwanie? Jeżeli chodzi o wyzwanie, które rozpoczynamy na Discordzie, nawet jeżeli nie masz środków, możesz to wyzwanie podjąć. Bardzo dużo się nauczysz i będziesz mógł przeklikać wiele rzeczy i nabrać nieco obławy na rynku kryptowalut. Jednak jeżeli realnie chciałbyś skorzystać z różnych opcji, myślę, że no taka stówka, 100 dolarów, 100 USDT będzie to kwota, która pozwoli no już co nieco podziałać i zrobić tych zadań naprawdę dość sporo, omijając te najdroższe. Wciąż są jednak airdropy, są działania chociażby na Etherze, które są ultra drogie i to jest ok, jeżeli z nich nie skorzystamy. Pamiętajmy, nie ciśnijmy się za to, jeżeli Coś nas ominie. Airdropów są dosłownie dzisiaj dziesiątki, właściwie działań pod airdropy możliwych są dziesiątki, więc no nie panikujmy, jak coś nas ominie. Te 30 dni ma na celu, abyśmy się z tym rynkiem zapoznali i później podejmowali po prostu bardziej świadome decyzje. Czy trzeba zgłaszać do Urzędu Skarbowego przelewy na Binance i zakup USDT, nawet jeżeli jestem stratna? Trzeba zgłaszać do Urzędu Skarbowego zakup kryptowaluty, sprzedaż kryptowaluty oraz ewentualny zysk i od tego zapłacić podatek. Jeżeli przelewamy na giełdę złotówki, to się nie liczy. Liczy się moment zakupu kryptowalut. Inaczej jest to po prostu trzymanie środków tak samo jak na koncie bankowym. Przelewasz to powiedzmy sobie na Revoluta, czy przelewasz gdzieś indziej. Póki nie wymienisz na kryptowaluty, nie ma zdarzenia podatkowego. Nawet w przypadku stablecoinów, stablecoiny są to kryptowaluty, są traktowane tak samo jak wszystkie inne krypto. Czy Zonda to dobra giełda na początek przygody z krypto? Zonda w Polsce jest często na początek wybierana z bardzo prostego powodu, ponieważ możemy tam przelać złotówki za free. Jednak jak się okazuje, największym wyzwaniem giełd polskich, czy też giełd z polskimi korzeniami jest to, że niestety, ale jest tam bardzo mała płynność i tracimy na samym handlu. O tyle, o ile fee są porównywalne z tym, co jest na innych giełdach, to jednak zwłaszcza jeżeli chcesz przelać większe środki, a czasami nawet małe środki, jeżeli chcesz kupić jakieś małe altcoiny, to niestety, ale bardzo sromotnie przepłacisz i się okaże, że lepiej nawet było zapłacić tego do 1% na giełdzie innej, na giełdzie dużej, ponieważ zaoszczędzisz na płynności. Dzieje się to właściwie cały, cały czas. Natomiast jeżeli dopiero zaczynasz, pierwsze kroki, pierwsza stówka, 200-300 zł, moim zdaniem Zonda będzie dalej ok, jeżeli potraktujesz to jako działanie treningowe. Dzięki za Discorda, sam też działasz w airdropach, jakie projekty, jaki kapitał. Tak, także zaczynam działanie regularne na airdropach. Przyznam, że ja po prostu na to nie miałem czasu, ponieważ skupiałem się na budowaniu mojego portfela w Bessie. Teraz, no można powiedzieć, żałuję, nie żałuję, bo udało mi się zbudować całkiem fajny portfel. Natomiast widzę, że no, warto pod airdropy działać i warto tym się zająć nieco bardziej poważnie. Jaki kapitał? No, ja kapitał mam nieco większy, więc będę tego klikał w miarę tyle, ile będę miał na to czasu, niezależnie od projektów. Natomiast uważam, że stówka $200 to naprawdę są kwoty, które wystarczą, aby wystartować w tym wyzwaniu i nawet pociągnąć temat airdropów przez cały kolejny rok. Więc na tym Discordzie myślę jeszcze dużo ciekawych historii napiszemy. Jakie plany inwestycyjne na początek roku? No na początek wciąż jestem na rynku kryptowalut, więc tutaj dla siebie chcę się mocno skupić na launchpadach, launchpoolach, IDO, IEO, ponieważ tutaj upatruję swoje największe szanse. Jako że zbudowałem całkiem fajne portfolio podczas bessy, ciężko mi dzisiaj inwestować w projekty, które zrobiły już 5-10x. Natomiast moje portfolio jest już zadowalające. Wciąż wyszukuję oczywiście też projektów, które na rynku są i to dalej zamierzam robić. Jednak zbyt wielkich Inwestycji kwotowo już raczej nie będzie. Głównie skupił się właśnie na IDO, IEO, launchpoole, launchpady oraz także airdropy. Dlatego właśnie wystartował Discord. Natomiast oprócz tego także jestem po rozmowach z moim bratem, który jest top topem, jeżeli chodzi o nieruchomości. Ponad 100 flipów w kilka lat, kilkadziesiąt nieruchomości na wynajem, więc prawdopodobnie moja ścieżka będzie szła w tym roku już w tym także kierunku dużo, dużo bardziej. Kiedy ETF? No, biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się tuż przed końcem roku 2023, czyli nagłe spotkanie SEC-u z wszystkimi aplikantami oraz nagłe zmiany we wszystkich aplikacjach oraz to, co zostało powiedziane później oraz to, jakie wycieki miały miejsce, jest wielce prawdopodobne, że nawet możemy się spodziewać akceptacji jutro. To oczywiście według doniesień Reutersa. Natomiast jeżeli spojrzymy na daty potencjalnych akceptacji, mówimy tutaj maksymalnie o 10 stycznia, ponieważ wtedy mija data potencjalnej akceptacji dla ARK Invest, ale wątpię i myślę, że jest to ultra mało prawdopodobne, że zaakceptowaliby tylko jeden, a wszystkich innych przerzuciliby powiedzmy na marzec. Nie zrobią tego moim zdaniem. Jeżeli zaakceptują, zaakceptują wszystkich jednocześnie w ciągu najbliższych 2 tygodni lub ewentualnie stanie się to w marcu. Jak najlepiej teraz kupować kryptowaluty za złotówki? Duża suma. Zen, inna giełda niż Binance. Znów się powtórzę, to się cały czas zmienia. Różne giełdy, różne opcje. Najlepszym rozwiązaniem przy dużych kwotach będzie skorzystać z giełdy, która ma największą płynność na parach, które nas interesują, ponieważ jeżeli korzystamy z giełd małych, mało znanych, może się okazać, że pomimo tego, że na przykład tam możemy wpłacić nasze złotówki za free, to jednak stracimy kilka procent albo nawet 10, kilkanaście procent na samej transakcji, ponieważ nie ma wystarczającej ilości zleceń, które my moglibyśmy z tego rynku wziąć. I to przez większość rynku niestety jest pomijana. Tutaj to rozwiązanie, które dla Was szykuję, będzie właśnie zawierało także to rozwiązanie na ten konkretny problem. Natomiast na tę chwilę korzystałbym, jeżeli miałbym duże kwoty, korzystałbym z największych giełd, ponieważ tam mamy największą płynność. I zaakceptował te kilka dolarów, czy nawet do 1% prowizji za wpłatę fiatów na konto. Czy w eksperymencie zamierzasz zatrzymać zakupy w dalszej części hossy? Tak, początkowo nie miałem tego zamiaru robić, jednak stwierdziłem, że nie będzie miało to większego sensu, ponieważ ten eksperyment, no te kwoty, które tam inwestuję w tym eksperymencie, czyli 125 dolarów tygodniowo, już od ponad 2 lat, właściwie od 2 lat i 8 miesięcy, to nie są kwoty małe. Ta kwota na tym portfelu robi się naprawdę bardzo, bardzo ciekawa, a biorąc pod uwagę, że jeszcze zamierzam tutaj inwestować przez około 6 lat, chciałbym to co nieco zoptymalizować, więc wielce prawdopodobne w momencie, kiedy zaczniemy wybijać ATH na poszczególnych projektach, w tym momencie zacznę kupować stablecoiny i te stablecoiny trzymać na dalsze zakupy. Oczywiście o wszystkim będę Was informował. Jeżeli stawiasz dopiero swoje pierwsze kroki na rynku kryptowalut i chcesz to zrobić z głową, koniecznie, ale to koniecznie obejrzyj ten materiał. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.